Przyjechał z Niemiec na święta, spowodował w B M W kolizję na parkingu, mając dwa promile alkoholu. I do domu wróci za cztery miesiące. Bo na tyle bezwzględnego więzienia skazał go sąd. Tydzień temu pytaliśmy was na YouTubie o to, o co chodzi z tymi zakazami, że cały czas kierowcy dostają kolejne zakazy, drugi, trzeci, piąty, piętnasty i nie są tak solidnie karani za swoje e, wyczyny. No to teraz będziemy mieli dwie historie takie porządne. Zaczynamy od czterdziestoczteroletniego kierującego z B M W i okolice Słupska, ponieważ on pojechał na parking, tam e, zahaczył o inny pojazd, sprowa-, doprowadził do kolizji, a inni uczestnicy tej kolizji mieli pewne wątpliwości co do stanu trzeźwości tego mężczyzny, więc wezwali funkcjonariuszy policji, oni przyjechali na miejsce i również wyczuli solidną woń alkoholu z ust tego czterdziestoczterolatka, więc przebadali go alkomatem, wyszło, że ma dwa promile alkoholu w swoim organizmie. To jest już bardzo konkretny wynik, więc zabrali go na komendę. I on pewnie się spodziewał, że dobra, tam go coś sprawdzą, pouczą, dostanie może mandat i pojedzie sobie dalej do domu. Nic z tych rzeczy, ponieważ to był tryb przyspieszony, trafił od razu do sądu, a sąd skazał i ukarał go dosyć solidnie. Cztery miesiące bezwzględnego pozbawienia wolności. Do tego dożywotni zakaz prowadzenia pojazdów, przepadek równowartości pojazdu w wysokości stu czterdziestu czterech tysięcy złotych i jeszcze obowiązek wpłaty dziesięciu tysięcy złotych na rzecz pomocy pokrzywdzonym oraz pomocy postpenitencjarnej. A sąd mógł coś takiego zastosować, bo były ku temu przesłanki, jak chociażby ta, że ten mężczyzna był w przeszłości karany za kierowanie pojazdem w stanie nietrzeźwości i dlatego sąd go tak surowo w tym przypadku ukarał. Więc jak tydzień temu pytaliśmy, dlaczego ich tak solidnie nie karają, to to jest pierwsza historia, która potwierdza, że jednak karają. Też się tak zastanawiamy, czy ten pan złapany czterdziestoczterolatek to był cały czas miły do funkcjonariuszy, do sądu i tak dalej, czy jednak czuł, że on jest szefem i on będzie mówił, jak ma być. Jesteśmy ciekawi również waszej opinii w komentarzach, ale to była pierwsza historia, którą chcieliśmy wam przedstawić, bo z druga to już są okolice Radomyśla nad Sanem. Tam funkcjonariusze zatrzymali sześćdziesięciopięcioletniego mieszkańca powiatu stalowowolskiego, który jechał Toyotą, ale miał zakaz prowadzenia wszelkich pojazdów mechanicznych. Policjanci go złapali, okazało się, że miał dwa i pół promila alkoholu w swoim organizmie. I również były dzięki temu podstawy do tego, żeby trafił na wokandę w trybie przyspieszonym i sześćdziesięciopięciolatek został ostatecznie doprowadzony do sądu, gdzie został skazany na karę półtora roku pozbawienia wolności. A to nie wszystko, bo ponadto orzeczono wobec niego dożywotni zakaz prowadzenia pojazdów. Sąd zobowiązał go do zapłaty świadczenia pieniężnego w kwocie dziesięciu tysięcy złotych na ten sam fundusz. A do tego wszystkiego ma przepadek pojazdu, tylko jak w tamtym przypadku to był pojazd o wartości stu czterdziestu czterech tysięcy złotych, to ten ma przepadek pojazdu o wartości trzydziestu dwóch tysięcy złotych.
Co sądzicie o takich karach? Co sądzicie o takim podchodzeniu do tych, którzy notorycznie łamią prawo? Mi się wydaje, że to jest taka solidniejsza kara niż dziesiąty, piętnasty, dwudziesty albo tam czterdziesty zakaz prowadzenia pojazdów. Dajcie znać w komentarzu i obserwujcie nas na YouTubie również, bo dziewięćdziesiąt dwa i pół procent z Was ogląda, a nie obserwuje.